Zniszczyli mi zdrowie. Nie kupiłam tego zdrowia, tylko zniszczyli mi zdrowie. To jest oszukaństwo. Oni się bogacą na tym, ale my biedne, biedne emeryci, które naprawdę mamy tylko skromną, to, to, to tylko, tylko ten, że, że to te parę złotych jest. I z tego jeszcze zabrać tym biednym, to jest okropne.
Pani Eugenia ma siedemdziesiąt sześć lat. Od ponad trzydziestu cierpi na cukrzycę. Kiedy dostała zaproszenie na bezpłatne badania lekarskie, nie wahała się ani chwili. Tyle, że zamiast lekarzy na spotkaniu byli przedstawiciele prywatnej firmy oferującej rzekomo cudowne urządzenia poprawiające zdrowie.
Jedzą tabletki, nie mogą się wyleczyć, no bo my tabletką walczymy z czym? Z chorobą, a nie ruszamy blokady energetycznej, która nam chorobę odnawia.
Ja nikogo nie oszukałam, więc uwierzyłam temu człowiekowi, jak on tak pięknie mówił. Że to pomoże, że to dobre, że to to, że to tamto, że jego tak wychwalają ludzie, jak on przyjedzie. No. No jak można było nie uwierzyć?
Cudowne urządzenie, które miało wyleczyć panią Eugenię z wszystkich chorób, to Minimedic, znany również jako rezonator i biostymulator. Kosztował prawie pięć tysięcy złotych. Kobieta nie zdawała sobie sprawy, że oprócz umowy kupna-sprzedaży podsunięto jej do podpisu umowę kredytową z bankiem.
Tam, żeby było napisane, że jutro przyjdzie kat i zetnie ci głowę, ja bym też to podpisała, bo nie wiedziałam, co ja tam podpisuję, no bo tak jak tutaj leży tyle tych papierów, a jeszcze tego pani podpisze, no to i tego.
Kiedy pani Eugenia zorientowała się, że została naciągnięta, próbowała kilkakrotnie odstąpić od zawartej umowy. Organizatorzy pokazu zniknęli jednak bez śladu. I choć siedemdziesięciosześciolatka nie przyjęła od kuriera przesyłki z zamówionym urządzeniem, a towar wrócił do nadawcy, bank nadal żąda od niej spłaty zaciągniętego kredytu. Mieszkanka Łosic nie jest pierwszą osobą, która dała się nabrać na ten przekręt. W programie Blisko Ludzi kilkakrotnie pokazywaliśmy, jak działają bezwzględni naciągacze sprzedające takie urządzenia.
Jest zwyrodnienie na odcinku szyjnym, na odcinek lędźwiowy też przechodzący i tu jest ten stan zapalny, żołądek, nerki.
Nie pomaga, ale z pieniędzmi to mnie wyczerpali, no już nie mam nic teraz.
Dwa lata temu naszemu reporterowi udało się zarejestrować pokaz biostymulatora przeprowadzany w domu schorowanej emerytki.
Najlepiej przyłożyć w miejscu, gdzie jest największy problem. Jeżeli jest pokaz, najlepiej się zdecydować od razu. No po to czekać z, ze zdrowiem, prawda?
No tak, ale czy to wszystko leczy?
Bo to, bo to, jeżeli coś rzeczywiście dolega, to i nawet może być czasem skuteczniejsze od samego leczenia.
Dlaczego to aż tyle kosztuje?
Nie wiem, dlaczego to tyle kosztuje. Wie pan dlaczego?
No przed chwilą pan mówił, dlatego że ma takie cudowne właściwości.
Wie pan...
Jest pan z wykształcenia.
Rolnikiem.
Jak to możliwe, że oszuści nie dość, że pozostają bezkarni, to jeszcze mnożą się jak grzyby po deszczu i nadal wciskają emerytom za krocie bezużyteczne urządzenia? Te pytania skierowaliśmy do Urzędu Rejestracji Wyrobów Medycznych, który kilka miesięcy temu zakazał sprzedaży rezonatorów.
Jak to się dzieje, że państwo zakazują sprzedaży biostymulatorów, rezonatorów?
Bądź formę.
Producent kolejnego tego typu urządzenia zgłasza się do państwa i państwo od razu nie zakazują sprzedaży, tylko jakby przyjmują to na listę.
Jest to inny z punktu widzenia prawa i ustawy o wyrobach medycznych, inny już produkt. My nie możemy odmówić na starcie wprowadzenia tego do obrotu.
Czy to nie jest swego rodzaju absurd, że żeby czegoś zakazać, muszą najpierw państwo to wprowadzić na listę?
Dokument. Mamy producenta, mamy urząd, ale mamy także pacjentów, czyli klientów, którzy kupują tego typu urządzenia.
I ci pacjenci są oszukiwani przez producentów.
Wniosek jest taki, mimo że urzędnicy wiedzą, że urządzenie, które zgłasza producent, jest bublem, pozwalają na wprowadzenie go do obrotu. Reagują dopiero wtedy, kiedy zgłoszą się do nich poszkodowani.
Taki urząd jak państwa stoi na straży tych ludzi, żeby właśnie nie, nie kupowali rzeczy, które są zupełnie nieprzydatne.
Trudno powiedzieć, że każdy urząd będzie pilnował każdego zgłoszonego przedmiotu.
Próbowaliśmy dotrzeć do pracowników firmy z Poznania, którzy dorabiają się na schorowanych emerytach, jednak nie zastaliśmy ich pod żadnym ze wskazanych adresów.
Ja już z tych nerwów jej spać nie mogę, jestem nerwowa i, i słów zapominam nieraz. Nie, nie wiem, co ja mam powiedzieć. cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt do spłaty. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Widzi pani, w jakich ja warunkach tutaj siedzę.
Zdesperowana mieszkanka Łosic poprosiła o pomoc rzecznika konsumentów, a ten napisał w jej imieniu pozew do sądu. Pani Eugenia ma na przeżycie tylko tysiąc sto złotych miesięcznie, więc poprosiła o zwolnienie z kosztów sądowych i adwokata z urzędu. I tu spotkał ją kolejny cios. Jak to możliwe, że sąd uznał, że siedemdziesięciosześcioletnia kobieta, która skończyła siedem klas szkoły podstawowej, nie potrzebuje adwokata z urzędu?
Udział pełnomocnika musi sąd uznać za potrzebny w tej sprawie dla tej konkretnej osoby, y, którą no, potocznie określa się jako osobę nieporadną.
Ta pani jest nieporadna.
Jeżeli tak faktycznie jest, bo rozumiem, że pani miała z nią osobisty kontakt, my jak do tej pory nie, to na pewno to zostanie uwzględnione.
Czyli państwo, nie mając żadnego kontaktu bezpośredniego z tą daną osobą, ocenili, że ona jest w stanie sobie sama poradzić w sądzie.
Na, na podstawie sposobu składania sprawy, także formułowania, wypełniania chociażby druku o zwolnienie od kosztów.
No jest to zupełny absurd. Uznano, że pozew jest napisany zbyt dobrze jak na, jak na taką osobę i ona pewnie się zna.
Oni piszą, że tam artykuł taki, taki, to jest to i to, a ja skąd bym co wiedziała? Co ja cię uczyłam? Siedem klas skończyłam. I to, i to już ile lat.
Często decyzje są kontrowersyjne, ale sędzia nie może bać się wydawania orzeczeń, które się mogą nie spodobać. Nie ma możliwości empatycznego takiego pochylania się nad człowiekiem. To musi być rozpoznanie wniosku, czy zasługuje, czy nie zasługuje, a czy my się wczuwamy w sytuację tej osoby. No nie.
Mimo naszej interwencji sąd nie przyznał pani Eugenii adwokata z urzędu. Co więcej, nie zgodził się na zwolnienie emerytki z kosztów sądowych, co oznacza, że wszelkie opłaty będzie musiała pokryć z własnej kieszeni. Pani Eugenia, skrzywdzona podwójnie przez naciągaczy i wymiar sprawiedliwości, obawia się, że wkrótce straci nie tylko skromną emeryturę, ale także zdrowie.
Oni napisali, że komornik wejdzie mi na pobory. No jak zabierze pobory, no to już będzie koniec.
Dagmara Karp, Łosice.